Po dość długich i uciążliwych poszukiwaniach dotarłem wreszcie do tekstu sztuki Stanisławy Przybyszewskiej. Leżał sobie latami w kącie biblioteki gruby plik maszynopisów przewiązany zwykłym sznurkiem i nic nie wskazywało, że zakłócano spokój tej wiązce pożółkłego już papieru. Początkowo sądziłem, że to większa część spuścizny literackiej tej nieznanej lub zapomnianej autorki, tak bowiem okazale to wyglądało. Ale nie, to sprawa Dantona i nic poza tym. Spotkanie w kawiarni, obecni Danton, Desmoulins, Bourdon, Delacroix. Tutaj się dokona, a przynajmniej wszyscy spodziewają się, że się dokona, no, zasadnicza rozgrywka pomiędzy Dantonem i Robespierrem. Robespierre pragnie uniknąć sytuacji, o której się mówi, że rewolucja pożera własne dzieci. To znaczy oni zaczynają sobie skakać do gardzieli i sami się wytracać. I dlatego proponuję tę rozmowę. Ale z ich strony interpretacja tej propozycji jest zupełnie inna. A mianowicie, jeśli Robespierre proponuje rozmowę, znaczy prosi, a więc Robespierre jest w pozycji gorszej. Oczywiście w interesie Dantona nie jest wyprowadzać ich z błędu. Przeciwnie, on powinien utrwalać tę sytuację. Jednakże, no, zdradza się czym? Zdradza się nienaturalnym jakimś objawem podniecenia. Stąd pierwsze pytanie Kamila Georges, co tobie? Coś musi takiego nastąpić, żeby to pytanie miało uzasadnienie. Co oczywiście jeszcze w tej chwili nie rozstrzygamy. Proszę bardzo.
Wiesz, Georges, mam do ciebie żal. Pomyśl, nieskazitelny prosił. Pokornie prosił Dantona o posłuchanie. Trzeba było przyjść o wpół do dziewiątej, możliwie w szlafroku.
Panie Romku, no jest to polityczny naiwniak, który nic nie rozumie z tej sytuacji. No i